Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się modlicie, nie mówcie wielu słów jak poganie. Wydaje im się, że dzięki gadulstwu będą wysłuchani. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, pewnie nie po raz pierwszy, że Bóg kocha ciszę. Zapraszam Was na ten odcinek. Faktycznie tak jest, że nam się wydaje, że często lepiej jest, jak coś właśnie mówimy, jak się wytłumaczymy, tak żeby ktoś najlepiej nas, jak tylko potrafimy, zrozumiał. Ale dzisiaj to słowo pokazuje nam, że właśnie przed Bogiem nie musimy być gadułami. Tak naprawdę przed Bogiem liczy się postawa serca. Bo my pewnie już niejednokrotnie doświadczyliśmy w naszym życiu tego, że ktoś mówił nam bardzo piękne słowa, a potem, kiedy przychodziło co do czego, to się okazywało, że te słowa zupełnie nie mają pokrycia. A czasem było tak, że ktoś po prostu nic nie mówiąc robił to, co potrzeba. I Bóg chce właśnie takich ludzi, żebyśmy nie gadali, żebyśmy nie zagadywali Go na modlitwie, tylko żebyśmy mieli taką postawę serca, która będzie ciągle gotowa do tego, aby czynić Boże dzieła. I może to jest też takie dla nas zadanie na ten Wielki Post, żebyśmy więcej czynili, mniej gadali i wchodzili w ciszę. W ciszę, której Jezus też doświadczył właśnie na krzyżu, kiedy, kiedy spotykał się z Ojcem w tak trudnych warunkach. Ale ciszę, w której On odnalazł pokój i siłę do tego, żeby wykonać dzieło Boże, żeby zbawić człowieka poprzez śmierć. Błogosławię Wam, kochani, z serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce z Panem Bogiem.